Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto bez pieczenia, ciasto jajko. Potrzebować będziemy 20 deko herbatników, 1/3 szklanki, szklanka o pojemności 250 soku z syropu z brzoskwiń, 8 deko stopionego masła i masło, herbatniki, wodę utrę. Mam taki przyrząd. Jeżeli nie mamy, należy herbatniki najpierw rozdrobnić wałkiem do ciasta, a później połączyć z topionym masłem i syropem z brzoskwiń. To mamy spód ciasta. A na masę będziemy potrzebować szklankę białek, szczyptę soli, 200 ml śmietanki 30%, 2 łyżki soku z cytryny, 3/4 szklanki cukru, 6 łyżeczek żelatyny i tak 1/2 szklanki wrzącej wody. Żelatynę zalewamy wrzącą wodą i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Białka z cukrem ubiję na sztywno i później połączę składniki. Pamiętamy, że jajka należy zanurzyć na minutę do wrzącej wody, ponieważ białka spożywamy na surowo. I teraz należy białka ubić, ciasteczka pokruszyć. Ciasteczka z masłem już mam rozdrobnione. Dolewam syrop i masę mieszam. Wyłożymy formę 21 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia i masę wyłożymy, damy do lodówki tak na 30 minut, aby masa zastygła. To będzie spód naszego ciasta. Dociskamy całą powierzchnię i dajemy do lodówki.
A później śmietanę z białkami ubiję i połączymy składniki. Śmietanę i białka już mam ubite. Teraz dolewam sok z cytryny i płynną żelatynę. Cały czas ubijam. Przepraszam za remont, u sąsiada jest remont. I teraz już mam białka połączone z żelatyną i teraz dołożę śmietanę. I całość należy wymieszać. Składniki łączymy i wykładamy na przygotowane masę ciasteczkową. Forma 21 cm. Często panie pytają, taką formę mam i ona ma 21 cm. Powierzchnię należy wyrównać. Jeszcze wstrząśniemy i ułożymy na górę brzoskwinie. Ja zawsze sobie brzoskwinie przesmaruję tężejącą żelatyną. Dodałam tutaj 2 łyżki wody, łyżeczkę żelatyny i ja sobie tak delikatnie posmaruję i będziemy mieli ciasto jajko. Tak troszkę. Tak. I ciasto damy do lodówki na noc lub na kilka godzin. Tak wygląda ciasto jajko, które wędruje do lodówki.
I tak oto wygląda ciasto jajko. Ciasto bez pieczenia. Możemy ukroić kwadraty, a możemy wykroić kółko. Ja postaram się wykroić kółko. Ciasto idealne. Tak. I tak oto wygląda ciasto jajko. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto jajko.